Myślę, że głównym atutem tych rzeczy to jest to, że czujemy się w nich miło. Myślę, że wygląda się w nich miło również. I każdego się chce przytulić w takim ubraniu. <laughs> Żartuję oczywiście, nie wiem, wspaniała kolekcja z, z takim, myślę, nowym powiewem dla dzianin.
Tu jestem stałą klientką, proszę bardzo. Płaszczyk, BezAle, spódniczka już z tej kolekcji, właśnie, która dzisiaj była prezentowana. Ja już oczywiście mam. Także dziewczyny trafiły idealnie w mój gust i myślę, że, że już zawsze będę ich klientką.
Przede wszystkim kolekcja em, uszyta z naturalnych, wygodnych materiałów. No i te projekty też są bardzo, są to ubrania, które są wygodne, ale jednocześnie bardzo eleganckie. A ja lubię taki styl, więc jak najbardziej mi pasuje. No i moje ulubione kolory, zwłaszcza czarny.
Ja myślę, że na każdą okazję, chociażby ta moja sukienka w zależności od dodatków, jakie się do niej dołoży i można nawet i na jakieś wieczorne wyjście, spotkanie, nie wiem, ze znajomymi do teatru, czy na przyjęcie do restauracji, a równie dobrze można założyć po prostu sobie płaskie buty i latać w ciągu dnia.
I w pracy, i, i, i na co dzień, na, i na spotkanie, i być może na jakieś duże, e, fajne wyjście, bo widzę tutaj takie perełki, którymi można niektórych zaskoczyć, e, krytyków mody. <laughs> Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie panie, panów też, bo panowie przecież robią prezenty paniom, na Mokotowską czterdzieści osiem. Polecam. Dorota.